Przygotował chłopców, drużynę chłopców w piłce nożnej i tutaj gdzieś dziewiąte i do dwunastego miejsca w województwie. Karol Banacki, Bogdański Robert, Borejszo Patryk, Kogut Mateusz, Kulczyński Kamil, Łakuć Kamil, Marciniak Piotr, Mosiąc Damian, Mosiąc Dawid, Mikołajczyk Łukasz, Olejnik Daniel, Sułkowski Mateusz, Sułkowski Bartek, Szamina Jacek, Śliwiński Mariusz i Duńczyk Mateusz. W piłce siatkowej mamy trzecie miejsce chłopców, mamy trzecie miejsce w regionie i to jest Banacki Karol, Bernaś Patryk, Bogdański Robert, Czerniawski Maciej, Kogut Mateusz, Kordel Łukasz, Olas Rafał, Cybułek Marcin, Duńczyk Mateusz. W biegu na sześćset metrów Beata Jurczenko piąte miejsce w województwie, sztafetowych biegach przełajowych drużynowo siódme miejsce i skok w dal Adaś Siemaszko dziewiąte miejsce. Tutaj pod kierunkiem właśnie pana Mirosława Łowkieta te osoby zdobywały laury. Proszę Państwa, uważam, że naprawdę to jest tylko cząstka naszych osiągnięć. Myśmy, ja wybrałam tylko te, które gdzieś zaznaczy, gdzie zaznaczyliśmy się w naszą, naszą obecność na arenach województwa albo ogólnopolskich. Myślę, że to dobrze świadczy i o uczniach naszych gimnazjum, a przede wszystkim o dobrej pracy naszych nauczycieli, bo nie byłoby tyle osiągnięć, gdyby nie wspólna nasza praca Was, drodzy uczniowie, nauczycieli i wsparcie Waszych rodziców, którzy motywują Was do tej dobrej, dobrej, jeszcze raz dobrej pracy. Chciałabym teraz kilka słów powiedzieć do tych, którzy dzisiaj po raz ostatni są z nami. Uczniowie klas trzecich. Nie tak dawno przyszliście do nas do szkoły. Było to trzy lata temu. Wydawałoby się, że trzy lata to bardzo długo. Minęły nam z wami bardzo szybko. Przysparzaliście nam wiele radości, czasami trosk. Zmienialiście się przez te trzy lata z takich młodych, nieco przestraszonych dzieci, no w młodzież, piękną, rosłą młodzież. Mam nadzieję, że mądrą, wyposażoną. My przynajmniej staraliśmy się wyposażyć Was w dużo wiedzy, umiejętności, które przydadzą Wam się w przyszłym życiu. Pójdziecie od pierwszego września do wymarzonych szkół. Faktycznie wielu z Was pójdzie do tych wymarzonych, bo macie takie oceny, takie osiągnięcia, że przyjmie Was otwartymi rękoma każdy dyrektor szkoły. Każdy. Bo nasi uczniowie są we wszystkich najlepszych szkołach w województwie, prawda? I Wy też idziecie do tych szkół. Pamiętajcie, że czy jedna, jeden, jedna trudna, trudny taki, taka decyzja już jest za Wami. Wybór szkoły. Ale przed Wami mnóstwo takich decyzji. Decyzji, którą będziecie podejmować codziennie.
Mniejszych i większych, takich, które nie zaważą na waszym losie, ale też takie, które będą miały ogromny wpływ na waszą przyszłość. Podejmujcie te decyzje mądrze i rozważnie. Życzę wam samych mądrych decyzji i życzę wam samych sukcesów w tych wszystkich szkołach. Pamiętajcie o nas, zaglądajcie czasami do nas, dzielcie się swoimi sukcesami, a jak będziecie potrzebować wsparcia, to my też chętnie wam ich udzielimy. Ja jeszcze dosłownie dwa zdania chciałabym powiedzieć o tym, co nas czeka w przyszłym roku. Szkoła w tym roku napisała projekt, projekt, który z programu operacyjnego Kapitał Ludzki, który, którego tytuł brzmi: Nie wolno godzić się na pełzanie, gdy czujemy, że możemy wzbić się wysoko. W przyszłym roku będziemy wzbijać się wysoko i to jest dla tych dru- pierwszych, drugich i trzecich przyszłorocznych klas, a nowych pierwszych klas. Jest to program, który zaowocuje dużą ilością zajęć pozalekcyjnych mających na celu pomóc Wam w przyswajaniu wiedzy, w osiąganiu lepszych wyników egzaminu gimnazjalnego i w lepszym przygotowaniu się do przyszłego życia. O programie będziemy mówić w przyszłym roku. Nie